Witam serdecznie, drogie wagi, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych wag na ten tydzień. Zawieszenie w podpisaniu czegoś. Zubożenie. I słowo. No dobra. Ktoś odchodzi w świat, ok. Trygon ognia odchodzi w świat. Mąż, tu jest obrona, plotki. Dlaczego tak się dzieje? Dobra, zobaczymy. Moi drodzy, drogie wagi, powiem tak, uwaga na nóżki, uwaga na nogi, bo aż krzyczy, uwaga na nogi, bo może coś tam się zadzieć z tego tytułu. Uwaga na złodzieja, uwaga na kanciarza, ale w szczególności na złodzieja, bo tracicie bezpowrotnie. Uwaga na zguby, tak, bo będzie jakieś zubożenie. Powiem tak, nie podpisujemy niczego, bo jest tutaj nie dość, że mamy tu między tak naprawdę podpisem, między papierami, między jakimiś zobowiązaniami, umowami. Mamy tutaj wisielca i mamy piątkę denarów. Powiem tak, poczekajcie. Poczekajcie, bo jeżeli trygon ognia od Was będzie chciał na Was wymusić jakieś podpisanie czegoś, zadeklarowanie się, no to przegrywacie, jesteście zubożeni, moi drodzy, a ktoś ma dobre słowo. Myślę, że obronicie się pięknie przed tym, bo macie świat, jesteście magiem, jest zebranie pięknej energii, czyli coś się fajnego, słuchajcie, zadzieje i nie dojdzie do pewnych rzeczy. Ale jeżeli chodzi o zdrówko, to uwaga, moi drodzy, uwaga szczególnie na nogę, szczególnie na kostkę i szczególnie na kręgosłup lędźwiowy, tak bym powiedziała, ogólnie na nogi jako na nogi, czyli bierzemy tutaj od bioderek. Wagi w tym tygodniu mają coś tutaj się dzieje, słuchajcie, od odcinku, tak naprawdę od kręgosłupa w odcinku lędźwiowym, aż tak naprawdę po same stopy coś się mrozi, coś tam jest jakieś mrowienie, ale w szczególności uwaga na kostki, moi drodzy, także tak to widzę. Jeżeli chodzi tutaj o waszą energię, no to nie powinno być źle, ale będzie tak, będzie niezdecydowanie, będzie patrzenie, przyglądanie się, a stracę, a nie stracę, a podpisać, a nie podpisać, nie podpisywać. Proponowałabym, żeby nie podpisywać, ale to od Państwa zależy. Być może jest to coś i tratnego, a to są tylko karty, moi drodzy, ale uwaga na zubożenie. Jeżeli trygon ognia będzie chciał Was w jakiś sposób zubożyć. Myślę, że drogie wagi, z trygonem, myślę, że ze skorpionem jest jakieś pogodzenie, jest tutaj, ale jednocześnie też może być, że właśnie z trygonem, ze skorpionem, znaczy ogólnie z trygonem wodnym może być wejście na jakąś ścieżkę wojenną lub przez ten trygon żeście zubożały, taka tu jest dobre słowo i później jest jakaś obrona, ale to taka obrona, taka, oby się obronić, o tak bym powiedziała.
Wiele wag się boi o utratę pieniążka, o utratę pracy, o utratę stabilizacji. Wiele wag ma ochotę sobie poromansować w tym tygodniu, gdzieś w podróży, w szczególności w podróży. Nie na miejscu, tylko jest to w podróży, ale powiem tak, wszystko, co się zadzieje w tym tygodniu, moje drogie wagi, będzie miało przełożenie, nie wiem o co chodzi, na jakieś umowy, na jakieś pisma, na coś, co chciałyście podpisać, czy chciałybyście podpisać, czy chcielibyście ogólnie to zrobić, tak? Będzie to związane z finansami, a ten tydzień będzie miał niejako bardzo przemożny wpływ. Ja na waszym miejscu bym się wstrzymała, ja bym obroniła swoje stanowisko, bo to jest tak jakby ty musisz coś podpisać, ty musisz coś zrobić, ty musisz dokonać wyboru, ty musisz szybko zadziałać. A ja bym powiedziała, nie, droga wago, zaczekaj, właśnie wstrzymaj się. Tutaj wyważ swoje, tutaj wyważ, jesteś osobą, która zawsze waży i tutaj w tym tygodniu proponowałabym, drogie wagi, żebyście właśnie ważyły to, co będzie, to, co macie zrobić. Tu jest energia obrony, czyli jest, ale obrony, tu są plotki, tu są gadki, tu są rozmowy, tu są wow, tu są krzyki, ale jednocześnie też bardzo dobre zakończenie czegoś, co już Wam nie służy, kogoś materialistycznego, to jest ktoś, dla mnie jest to osoba, jest to strata, odejście kogoś, kto chciał Was oszukać, tak? Ktoś, kto chciał oszukać, ktoś, kto chciał pozbawić Was czegoś, waszego dobra, waszego mienia, waszego zarobku, waszego życia, waszego dobrodziejstwa życiowego, tak więc wydaje mi się, że też jest bardzo dobra perspektywa, że jest to takie, że jest to obrona, że jest to będzie, myślę, że do końca tygodnia pięknie się z tym wszystkim tutaj w tym wszystkim się obronicie i myślę, że znajdziecie złoty środek, bo to, co złe, odchodzi, bo to jest za plecami, to jest z północy, to odchodzi i jest to zakończone, słuchajcie, pozytywnie tym światem. Czyli ogólnie bym powiedziała, bo macie po przekątnej, macie fajne, macie rydwan, czyli będzie się działo w tym tygodniu bardzo dużo, to będą różne sytuacje, bo tutaj są pyskówki, tu są takie bardzo takie szybkie podejmowanie jakichś decyzji. Tu jest dużo słów, ktoś będzie krasomówcą, nie wiem, czy to wy, czy to będzie wasz oponent krasomówcą dobrym, ale ja bym na waszym miejscu zatrzymała się tak naprawdę w pół drogi i jeżeli przyjdzie coś, namowa do czegoś, czy żeby ty masz coś stworzyć, ty masz coś zrobić, albo ty mi masz coś dać, no to ja bym powiedziała hola, hola, poczekaj. Jak ja będę gotowa na coś, czy będę gotowy na coś, to ja to podpiszę, to ja to zrobię. Ja w tej chwili grzecznie bym wytłumaczyła, że ja w tej chwili jeszcze nie zebrałem czy środków, czy ja tego nie chcę, czy ja nie jestem zdecydowany, obeszłabym się totalną prawdą, słuchajcie, i myślę, że tutaj w waszym przypadku w tym tygodniu prawda się bardzo ładnie obroni. Natomiast uwaga, tak jak mówię, tutaj na jakiegoś złodzieja, ale to jest ogólnie jest takie, wydaje mi się, że jest pogonienie, bo to jest strata. Jest odejście, czyli odejście takiego jakiegoś Totalnego bałaganu, kogoś, jakiegoś bałaganiarza, kogoś, kto zubażał, kogoś, kto zawieszał tak naprawdę wasze, gdzieś tam izolował was od kogoś, od czegoś, od sytuacji, od pracy, od dobra. No, tutaj Państwo pod siebie podłóżcie, ale w tym tygodniu jest definitywne pożegnanie tego kogoś z waszego życia, w szczególności jeżeli jest to trygon ognia, słuchajcie, no albo tutaj trygon wodny, może też tak być, ale zażegnanie totalne to jest taka, myślę, że spięcie swoich energii piękne, bo ogólnie macie cudne karty. Prócz tej trójki mieczy i piątki denarów, to macie fajne karty, bo macie maga, macie rydwan, macie świat, słuchajcie, macie dziesiątkę denarów, króla kielichów i macie giermka denarów, czyli no jest ten podpis, jest takie tworzenie siebie. Jeszcze nie wiecie, co macie zrobić, ale coś będziecie tworzyć, tak? Jest to takie pierwsze te poletko do zrobienia dla czegoś dla siebie, a poza tym może być, myślę, że będzie można w tym tygodniu też liczyć, będą mogły wagi liczyć na kogoś, na jakiegoś przyjaciela, na przyjaciela ze świata, na przyjaciela w świecie, który w jakiś sposób, bo tu są też wiadomości, tak, który w jakiś sposób pomoże lub udzieli jakiejś dobrej rady odnośnie ważnej dla Państwa kwestii. Także tak to widzę na ten tydzień, drogie wagi. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hej, pa.